Co panowie, budowa wjeżdża. Budowa. Budowa.
Halo, halo, budowa wjeżdża! Budowa! Budowa! Au! Au, au! Uuu! Głowa w betoniarce!
Ciekawe, czy mnie widać. Chyba widać. Cześć, siemanko. Dzisiaj na kanale będzie bardzo dobra robota. Będziemy naprawiać schody, uzupełniać ubytki. Kupiłem pierwszą... Nie no, kiedyś już kupowałem kielnię, ale gdzieś mi się zgubiła. Ale mam drugą w życiu kielnię. <laughs> Także, jak się domyślacie, będzie to bardzo dobra robota. Już oczywiście tu kiedyś kleiłem jakimś klejem do... jakąś fugą i klejem do płytek. Będzie to trzeba trochę obić młotkiem, żeby to w miarę jakoś tam wyglądało. Tu zaraz wam pokażę, tutaj musimy troszkę jeszcze podbijać jakieś tam elementy, które się słabo trzymają. Kurwa, jakieś alergie znowu, pyli wszystko w pizdu. Pokażę wam, co kupiłem. Bo to, że kielnia jest... O kurwa, zaraz telefon rozwalisz. O, proszę bardzo, coś takiego. Miałem brać inną z Big Masa, tańszą, ale wziąłem tą, bo nie było tamtej oczywiście w sklepie, bo wykupiona. Także zobaczymy, jak to się sprawdzi. Mrozoodporna, wodoodporna, no czego chcecie chcieć więcej. No, teraz wam pokażę, co tutaj trzeba jeszcze odbić. Młotek trzeba wziąć, jakiś taki lichy wziąłem, ale może się nada. Patrzcie, tutaj już wywaliłem. Cegłówkę będzie trzeba ją wkleić później, ale troszkę, o, troszkę tutaj wyczyścić. Szybsza robota. <laughs> To jest zdemontowalne. Kurde, dopiero tu zamiatałeś. O, proszę bardzo. Rozpoczynasz, a, a miałeś tylko pokazać. No ale w każdym razie tu jest ok. Tutaj by coś można było jeszcze upierdzielać. Sobie zagruntujemy chyba tutaj. Niech nam już ten grunt schnie, a tam można zrobić, nie? Najpierw tutaj muszę trochę pozamiatać, bo się nasypało jakiegoś dziadostwa z drzew. I można kleić. Kurwa, czego nie zaczniesz, to trzeba zawsze zacząć sprzątać. Mogłoby być tak raz odwrotnie. Sprzątać.
Chyba gotowe, nie? Chyba gotowe. Uniwersalny grunt akrylowy. Wziąłem taki najzwyklejszy. Można i by było to wodą zrobić w sumie, ale już zrobiłem porządnie. Chciałem tutaj jeszcze robić jakieś wzmocnienia ze śrub, wiercić, ale po konsultacjach uznałem, że będzie przerost formy nad treścią. Więcej nie trzeba. Dobrze zagruntować. Będzie chodzić. Może starczy. Później się doleje najwyżej. O, szybko idzie. Kurde, jak ksiądz. Dobra, obpukamy tu jeszcze co nieco. Jak myślicie? Obstukiwać to czy nie? <laughs> Czy to po prostu tutaj tak, tak jak było przypasujemy? Odwrotnie. O. Czy szkoda zaprawy? Nie, trochę trzeba obstukać, bo inaczej to się ma nie wytrzymać. No i co panowie, jak na razie coś takiego wymyśliłem, ale to trochę mi tutaj nie pasuje. Jeszcze bym musiał trochę tak z dołu tą cegłówkę troszkę obłupać, żeby trochę spoiny się zrobiło. Wtedy na tym podnieść, bo to tak to, to nie będzie chodzić. Teraz pójdę jeszcze po jakąś cegłówkę, może coś tutaj się jeszcze do, dorobi, bo to tak ten luksus. Tak będzie dobrze, teraz trochę się podniesie na spoinie. Jeszcze trochę by trzeba było to wyrównać. Taki kawałeczek. Takie, jedną taką. O, patrzcie, jakby teraz ładnie było. Hops. Tak. Tylko znowu by było <laughs> na równo. Trochę spoiny by było znowu za dużo. Aj, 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 aj. By trzeba było całe to odkuć, ale się nie chce.
Ładnie by było, ale co z tego? Tak źle, tak niedobrze. Dupy. Nie no, tak by musiało być. Tak wygląda naj, najbardziej obiecująco. Tak by musiało być. Tutaj by się coś do, dosztukowało. Może z tego kawałka, co tutaj mam, tej cegły coś. O, coś takiego. Tu by gdzieś musiało być pęknięcie. Gdzieś. Tutaj. A tak. Kurwa, znowu za bardzo wystaje. A tak? Nie no, tak też nie. Jakieś druty tutaj. Cyk. Jakoś będzie tutaj. Jakoś się to nada. Jakiś plan na to mam. Jako tako, cyk, pyk, pyk. Tu się coś popodkłada. I będzie. Dobra, gruntuj pan tu. Nie ma co się pierdoleć. Kurde, ale się to... Dobra, dawaj pan, urabiamy zaprawę. Nie wiem ile. Ile tego urobić. Jaka to będzie wydajność. Jak to wygląda? Pierwszy raz takie coś widzę w ogóle. Dawaj, jak budowlaniec. Szkielnię otworzę. O. Tam sobie krzywdę zrobisz i tyle będzie. Dobre. Dobre będzie. Dobra, na razie tak z pół wiadra se urobię. Zobaczymy, jak to wygląda.
Pewnie wody za mało, ale nie ma co przesadzać na razie. Bo wody zawsze można dolać, a już odlać się nie odleje za bardzo. Teraz będzie trzeba zrobić test rzucania, czy się przyczepia. Mamy łatę. A jeszcze kurde mogłem sobie przynieść. A dobra, to później. Zobaczymy jak to. O, proszę bardzo, profesjonalne narzędzia. Widać wszystko? Pewnie nic nie widać. Ale trudno. Nie widać coś. Zaraz zobaczymy. Spróbujemy obrzucić troszkę. O, już widzę. Że chyba za mało wody. Się słabo trzyma. Troszkę wody bym jeszcze musiał chyba dolać. Tak myślę. <laughs> Nie mam doświadczenia, to nie wiem. To specjalista. Dobra, spróbujemy teraz. No tak jakby lepiej. Teraz się trzeba nauczyć rzucać. Coś czuję, że to będzie bardzo dobra robota. O, hops. Dajcie dwadzieścia minut, a będę zawodowo rzucał. Nie zawsze się uda, ale nie od razu Rzym zbudowano. Jak to mówią. I hops. No to trzeba tak energicznie. Hopsaj. O, za słabo energicznie. O. Tylko dalej statyw. Zaraz statyw będzie cały. O, hops. Trzeba o zamaszyście to robić, a nie tak kurwa. I zrobić ruch taki. O. Jakbyście chcieli rzucić kogoś.
Nie wiem, czy to wodą nie powinienem jeszcze, no ale jak już gruntem zrobiłem, to bez sensu, nie? Jest zagruntowane. Chyba trochę za rzadkie już jest. Ale trzymać się trzyma. O, jak ładnie. Dawaj pan te twoje przyrządy specjalistyczne. O, hopsaj. O, hopsaj. O, hopsaj. Widać, że nie byle jaki fachowiec. Dorzuć pan tu jeszcze radyjko i jak na budowie. Idź pan po radyjko. Zaraz włączę w telefonie. Ale nie, bo zaraz prawa autorskie. Kurwa. Ha. To jest robota. Nie jakieś tam kanapeczki. Je. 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 O, już na zaprawie się dobrze trzyma. To czy nie odpadnie? To jest pytanie. I hops. I hops. No i co panowie, źle? Bardzo dobrze jest. Pod płytki akurat. Nie ma co za grubo też dawać, bo wiecie, później będzie trzeba kuć. A lepiej dodać kleju trochę więcej. <laughs> Jak to mówił klasyk, ja, ja preferuję karton gips. Cyk, pyk. Jako tako i gotowe. Dobrze, tam karton gips. Powiedz, że po prostu jesteś, że nie umiesz gładzi kłaść.
<laughs> No ładnie jest, no. To nie będzie schło tak szybko, może nie popęka. <laughs> Może nie popęka. Bardzo ładnie wychodzi. Tu w niektórych miejscach będzie trzeba poprawić jeszcze, bo, bo się nie nadda tak na szybko. Nie wiem, później chyba za parę godzin będzie trzeba to trochę wodą polać, żeby, no żeby dobrze schło, nie? No tak się robi tam z betonem. O, tu nie wiem, czy to już za szybko nie schnie. Może by tak dobrze było to zwilżyć trochę pędzlem, żeby tak szybko nie schło. Chyba tak zaraz zrobię. Już mi jeden worek poszedł zaprawy, drugi już zaczynam, ale styknie. Jeszcze tam nie styknie i tak, bo styknie na schody, ale nie styknie mi na, na wyrównanie tego, co wam pokazywałem, jak myłem te schody. No, mówiłem, że się ktoś wpierd... <laughs> A tu mi się kot już wpierd... O, to takie rzeczy to jeszcze można to naddać, póki mokre. O. Kur... To jest bardzo dobra robota. O. No, tutaj mi się ład-, ładnie, widzicie, o, w miarę mi się udało to wyprostować, to idealnie być nie musi. Byle mi tutaj, o, kancik ładnie się zrobił. Nie wiem, czy się zrobi. sto procent i tak ktoś w to wejdzie. Jeszcze muszę trochę rozrobić, żeby tu troszkę pokleić. Tu przyjdzie taka warstwa, to wiecie, może być trochę tego jeszcze tutaj potrzebne. Co jakiś czas tutaj wodą leję na tych starych, żeby tak za szybko to nie schło. Bo tam wiecie, w nocy to może sobie schnąć, ale jak teraz słońce, chociaż teraz już tutaj tak słońce nie wali, to może i, i ostatni raz to zrobię, ale sekuracyjnie robię tą wodą. Bo tutaj się nic z tym raczej nie powinno stać, tylko po prostu będzie dłużej schnęło, a przynajmniej nie popęka. I co panowie, po robocie. Przynajmniej tu na schodach jest w miarę to wyrównane, jakby jakieś płytki czy coś, to można chyba już na to kleić spokojnie, bo nie ma już takich ubytków. Tutaj kurwa jeszcze coś jest takie, ale ten cały bałagan pokleić. Ale ponad tą zaprawę wkleję, to też powinno związać. Zresztą pewnie to też jest na jakiejś tam bazie cementu czy czegoś tam to, to złapie. Tutaj tylko jeszcze dołożę cyk, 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 żeby to tam jakiś kształt miało. Tak, teraz. Powinno to złapać na tą, na tą zaprawę.
Także będzie dobrze. Tutaj troszkę. Będzie teraz za bardzo dobra robota. Jak to miało być teraz, tak? Chyba tak. O. Coś takiego. Dawaj tutaj teraz. Zaprawą. Ha, kurde. Nie trzeba później nic. Tutaj jakieś gruziki powkładamy. O, hops. Tutaj teraz troszkę zaprawy. Na coś to trzeba wkleić, kurwa. I teraz tutaj tak. O, nawet pasuje, patrzcie, jak elegancko. Widać, że kurde, nie byle kto. O, hops. Tutaj pan wklej. O. Tu trzeba trochę zostawić na tynk. Nie może być do równego całkiem. No tutaj zrobiłem do równego, ale to tam mało ważne. Tutaj, o, troszkę wepchnij. Tutaj zdejmij. O, widziałeś? O, tu też jakiegoś gruzika damy. Kurwa, jest jak człowiek się rozkręci, to super pomysły ma. Tutaj gruzika, tutaj to. Hops. O kurwa. <laughs> Dawaj pan tu na gruzik. O, i tutaj wepchnij. O, cyk. Elegancko. Teraz cyk. O. Kurde, człowiek. Co by tu więcej potrzebował? I co panowie, tak to wyszło. Bardzo fajnie. Podlewam rano i wieczór wodą teraz, żeby nie popękał. Cycha. Jeszcze muszę dzisiaj tutaj po, porobić, bo, bo faktycznie tu mi będzie się woda zbierać w tych odszalunkowych jeszcze yy, rowkach. I co panowie, dzisiaj dalsza część bardzo dobrej roboty. Musiałem trochę przystopować, bo nie było pogody. I dzisiaj sobie wyrównamy tutaj tą Ten fragment, bo mi tu powybijało. No i trzeba tu teraz zagruntować i nadlać trochę. No trochę tutaj będzie trzeba nadlać, jak widzicie. Jest miejscami, no myślę tak trzy cztery centymetry, tutaj trochę mniej. Tutaj najgorzej. Zaczniemy sobie od początku, a gdzie się nam skończy zaprawa, to się skończy. Kupiłem cztery worki. Może wystarczy. Tu by trzeba było rozpocząć odtąd, bo tu mi już zaczyna brać. I co panowie, tak jak mówiłem, nie będziemy się pierdolić. Bierzemy worek, żeby mi się zaprawa nie poprzeklejała niby. Tak, tak robiłem i tak się nie zrobiło. Może. Albo kurwa, cały tam. Byłoby. To by było już. Szkoda łaty trochę, ale trudno. Kurwa, takie góry i doliny. Co panowie, budowa wjeżdża. Budowa. Budowa. Jeszcze betoniarki brakuje. Zagęszczenie od razu jest. Daj pan tu łatę. O, o, o.
To będzie hokus pokus, hokus, hokus. A? No ciekawe, jakby ci się nie udało. Się musiało udać. Przeskoczyć po kamerę. Kurwa, prawie żem doskoczył. Dobra, tam. Raz, dwa. Mniej. Czy będą się kałuże robić? A jak będą, to jeszcze mam pół worka. Się może gdzieś nadda. Ale tak patrzyłem tą łatą, to myślę, że będzie dobrze. Byleby teraz tu jakiś kot się nie wpierdolił. I tyle. Tu jeszcze mam resztkę, to gdzieś tutaj zrobię i będzie dobrze. Tutaj jakoś woda nie stała. Także jak tam stała, to tam teraz powinna... Chyba że tu zacznie teraz stać, <laughs> kurde. To nie będzie za ciekawie, no ale... Zobaczymy, może będzie dobrze. To tam chcesz pomóc? To masz tu kielnię, będziesz rzucać. <laughs> Nie bardzo. Jak trzeba pomóc, to nie. Słuchajcie, tu jeszcze mam taką wnękę pod tymi schodami. Uznałem, że to... Uznałem, że to jeszcze zrobię. Ale tutaj już nie będę się pieprzył. Tu już pójdzie zwykła zaprawa. Tutaj, jak widzicie, trochę niestety woda wymyła. Ale to tam jest jeszcze zbrojone jakoś yy, dodatkowo. Poza tym to się jeszcze na tym trzyma, także nie ma problemu. Także tutaj tylko uzupełnimy. No i co? Znalazłem worek, a oczywiście gotowy beton B dwadzieścia. Nawet już piasek przygotowałem i co? I znowu tylko woda. Wszystko gotowe. Nic nie trzeba już robić. Żadnych zapraw, kurwa. Kupujecie worek i, i się nie musicie bawić.
Dobra, pół wiaderka zrobione. Zaraz zobaczymy, co tutaj zrobisz. <laughs> Bo takie coś rzadkie to wyszło. <laughs> Może się nie będzie dało rzucać, a może będzie się dało. Zaraz zobaczymy. Jak dobrze rzucasz, to i piaskiem dobrze rzucisz. Spróbujmy, już żeś zmarnował. Nie klei się tu, człowieku. A i panowie co? Zapomniałem, że to bardziej z nadgarstka trzeba. Zaraz wam pokażę. Ruch wyprowadzony z nadgarstka. Wtedy się lepi. Trochę spada, co prawda, ale... Patrz, patrzcie teraz. O, he? Coś tam zostaje teraz. Ale zaraz spadnie, coś to czuję. Wiecie, tutaj można zrobić na odpierdol, tu nikt nie będzie tego sprawdzał. No i co panowie, tak to wyszło. Nie najgorzej. Jeszcze by jedna warstwa się przydała, bo już nie chcę, bo ten cement się troszkę już odrywa. Także na, na razie niech sobie zeschnie. <laughs> Niech złapie, a później się będę martwił dalej. Ale przynajmniej się nie zmarnowało. Gdzieś tam w te większe dziury powchodziło. Teraz zastygnie to i, i będzie dobrze.